Większość kobiet popełnia błąd, który tylko pogarsza ich cellulit. Sprawdź, czy Ty też to robisz. Tym błędem jest oczywiście poleganie tylko na kosmetykach. Kosmetyki antycellulitowe mogą być pomocne jako uzupełnienie innych metod, ale oczekiwanie cudownych rezultatów tylko poprzez aplikację kremów czy żeli jest nierealistyczne. Ważne jest zrozumienie, że walka z cellulitem to proces, który wymaga zaangażowania, cierpliwości i konsekwencji. Połączenie różnych działań może przynieść lepsze rezultaty i zmniejszyć widoczność cellulitu. Co więc zrobić? Oto kilka działań, które warto wdrożyć w walce z cellulitem. Zdrowa dieta. Odpowiednie odżywianie jest kluczowe w redukcji cellulitu. Unikanie przetworzonej żywności, nasyconych tłuszczów, nadmiaru soli i cukru, a jednocześnie zwiększenie spożycia warzyw, owoców, białka i zdrowych tłuszczów może pomóc w redukcji tłuszczu i poprawie wyglądu skóry. Regularna aktywność fizyczna. Ćwiczenia mają duże znaczenie w redukcji cellulitu. Trening cardio, bieganie, pływanie, jazda na rowerze, ćwiczenia siłowe, które angażują wiele mięśni, pomagają spalić tłuszcz, wzmocnić mięśnie i poprawić wygląd skóry. Masaż obszarów dotkniętych cellulitem. Pomaga on w pobudzeniu krążenia krwi i limfy, rozluźnieniu tkanki łącznej, redukcji napięcia i poprawie wyglądu skóry. Picie wody. Pomaga w usuwaniu toksyn z organizmu, utrzymaniu nawodnienia skóry i poprawie jej elastyczności. Zdrowy styl życia. Unikanie palenia tytoniu, ograniczenie spożycia alkoholu, odpowiedni sen i redukcja stresu mają ogromne znaczenie dla ogólnego zdrowia skóry. A jeśli do tego wszystkiego dodamy dobry i naturalny krem na cellulit, to dopiero możemy się spodziewać efektów. Ale też nie od razu. Daj sobie kilka tygodni regularnej pielęgnacji, aby zobaczyć efekty. Kliknij w plusik, jeśli ten temat Cię interesuje i zaobserwuj nas po więcej takich treści.